Słuchajcie, mam dla was coś epickiego. Skibidi Toilet, e, wszystkie odcinki, ale w wersji Cyberpunk A I zrobione przez sztuczną inteligencję i lecimy, słuchajcie. E, to stworzył Ultimax. Zobaczcie, jak to zupełnie kozacko i mega wygląda. Jeżeli jesteście fanami e, cyberpunk stylu, to to jest idealne dla was i ta, to się tak zmieniło i to tak epicko wygląda, że nawet nie wiecie, słuchajcie, mega kozacko. Kurka, jestem pod głębokim wrażeniem tego. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. I tu ona miała zielone włosy, a teraz takie robotyczne. W ogóle ten świat jak się zmienia, patrzcie. Kurka, to jest niesamowite. Wow. Wow, tam helikopter u góry leci. Kurde, nieźle. Mega kozacko. Oczywiście link macie w opisie i w przypiętym komentarzu do tego filmu. Wow, patrzcie, jak to wygląda. Kurka wodna. Słuchajcie. Wow. Wow, jak to się zmienia jego twarz, taka robotyczna, a potem... Wow. Okej, to jest wersja latająca, ale to nie jest ten typowy boss, tylko to jest ten pierwszy taki mini boss, można powiedzieć. Naloty. Tutaj tańczą sobie. Skibidi dop, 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 skibidi dop, yep, yes. Kurde, kozacko to wygląda, wow. No musicie sami przyznać, że to mega naprawdę wygląda. Kurka, nieźle. Serio. Wow. Tutaj naloty. A, i znowu ten mini-boss się pojawił. Okej, team kamer kamerameni też fajnie wyglądają tutaj przerobieni pod tego I O, A, A, I. Oho. Ej, to epicko wygląda. Ci uciekają. Team kamera, tak jest. Oho, i policja nadciąga. Wow. A to jest ten kościół. Ja cię, jak on wygląda. LOL. Ej, to wygląda nieziemsko. Tak jest. No, tu wo wojna.
Wow, a demon jak wygląda? Ja cię. Kurka, ładnie, naprawdę fajnie to sztuczna inteligencja przerobiła. Podoba mi się bardzo, słuchajcie. I powiem wam szczerze, że myślę, że to będzie przyszłość i będą jeszcze większe, więcej przeróbki, na przykład na anime, na mangę. Na pewno coś takiego jeszcze przerobią. Ale ciekawe, w jakim on programie to zmienił wszystko. Jak myślicie? To jest ten pająk, czy jak to nazwać, ten robot, nanobot? Jezu, jak to mega wygląda. Nie no, Ultimax naprawdę się popisał, jeżeli chodzi o stworzenie tego, przerobienie, przepraszam. Bo jakby oryginalnym twórcą jest DaFuqBoom. Kurde, jak to totalnie bardziej mroczno wygląda, mrocznie. O, o lol. Te światy takie typowo cyberpunkowe. O, jest, zobaczymy. Tu będzie wersja Spidera. A nie, to chyba nie tutaj. O, to jest, popatrzcie, tutaj będzie ewolucja naukowca. On tutaj idzie, ten naukowiec. Jezu, jak on to wygląda dziwnie. Lol. <laughs> Tu tak średnio było widać. Niekiedy te elementy nie są tak dobrze dopracowane. O, tu jest ten boss. Superman. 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 No niestety, słuchajcie, ciężko to wygląda dla kameramenów. Toalety się bardzo szybko dostosowują i ewoluują. Nie są takie głupie, jak się wydaje, słuchajcie, mają naukowców, którzy opracowują różne te metody do, do walki. Oho, tu będzie ten tytan, kamera. Sprawdźmy, jak on wygląda. Tytan niczny to będzie naprawdę kozacki pewnie. O mój Boże, jak to zarąbiście wygląda. Ja ci gwiżdżę. Ej, mega. Cyk, ej, mega fajnie to wygląda. Jestem pod wrażeniem. Chociaż i tak wolę oryginał oczywiście, nie? Uuu. Wow, nieźle. No i tutaj ta walka. Główny boss kontra tytan kamera.
No niestety, będzie musiał się uciec, bo tylko jest jeden, a ich dwóch było tam, więc tak się... O Jezu. Przesłuchanie. Fajnie to wygląda, mega. Ale powiedzcie mi, ten twórca DaFuqBoom to musi mieć naprawdę jakieś takie wyobraźnię dość dużą, żeby coś takiego wymyśleć, nie? Mam nadzieję, że będzie jak najwięcej odcinków, będą jakieś dłuższe, pełnometrażowe. No tutaj go bossa chcieli, ale on się nie da. Okej, mutant. Ja cię, a mutant to dopiero wygląda. Kurde, ale to obleśne, ła. Okej, tutaj naprawiają i modernizują pewnie naszego tytana kamerowego. Kamera. Cyk, w palcu. Jak Vegeta. Big Bang, a ta... Nie. Kto miał takie? To Vegeta chyba takie, albo... Vegeta chyba. Albo Freeze, Freezer, Freezer. No tutaj już mieli przewagę nad nimi. Jeszcze pojawią się głośniki, więc to jest, to jest mega. Jest, przyszli. Jest, głośniki też fajnie wyglądają w tej wersji. Pajęczy głośnik, to jest ciekawe, nie? Wow. Szkoda, że jakość tu brakuje jakości, w sensie pikseloza jest troszkę i przez to tak ciężko się, ciężki odbiór jest tego. No ale tutaj już im idzie lepiej, no ale to jest, słuchajcie, jeszcze, jeszcze. Tu już się pojawi tytan. Ja to jeszcze nie tutaj, ale to już jest ładnie wygląda, mega. Okej, to przestępca chyba. Jest. Tytan głośnik. Jest i on. Kurde, epicko to wygląda, mega kozacko. Ładnie.
A to? A, to jest to miejsce. No, tu będzie nalot. Na razie mają przewagę, no ale wiecie, sytuacja się potem odwróci. Jak nie oglądaliście, oczywiście to sorry za spoiler, ale ja już to oglądałem kilka razy. A kurka, gangsta. Patrzcie, jak on wygląda, spoko. Tutaj trudno rozróżnić, że to gangsta. Tu będzie ten memiczny slapek. Plaskacz. <laughs> Tak jest. A on tutaj cześć pokazuje. O, i tu się zaczyna już niestety sytuacja odwracać. Miasto już jest trochę zrujnowane, a tutaj zobaczcie, jest ten cyber toaleta z super szybkością i zdolnością teleportacji. No i tutaj już jest, no nie dość, że toalety mają właśnie tego typu uzbrojenie, to jeszcze dodatkowo będą mogli zawładnąć i tak zamienić w zombie kamery i głośniki, więc to tutaj zobaczycie. Zresztą, patrzcie. No i to już tutaj, to już się źle dzieje. Ja nie wiem, jak oni sobie poradzą z tym, te głośniki i kamery. No i to tutaj się już zaczyna, zobaczcie. Ciężko będzie, ciężko będzie, żeby oni sobie poradzili z tym, ale zobaczymy. Wszystko przed nami. Tragedia, moi drodzy. No ale o, to jest mega wersja.